Skomentuje pan te doniesienia niektórych portali, które sugerują, że sugerują wam nieuczciwość w dysponowaniu pieniędzy, pieniędzmi?
Okej. Proszę Państwa, gdzie jest słoik z pieniędzmi, które chowam? Gdzie jest ten słoik? Gdzie jest ten słoik, w którym chowam pieniądze? Gdzie jest ten słoik? Cholera, gdzie jest ten słoik, w którym chowam pieniądze? Cholera, może tutaj, może tutaj, może tutaj, a może tutaj. Ludzie, zwariowaliście, zwariowaliście, oszaleliście, Polska, oszaleliście. Nie dość, że tracimy marki, straciliśmy solidarność. Ludzie na świecie myślą, że to wszystko się zaczęło w Berlinie. Chcecie mówić, że my chowamy pieniądze? Pochrzaniło was? Gdzie? Powiedzcie, gdzie chowam te pieniądze? Jurek Owsiak, gdzie je mam? Zróbcie coś dla innych, a wtedy macie możliwość mówienia o tym, co może zrobić inna osoba. My to robimy. Są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo. To jest piękny plakat, który licytujemy. A ja nazywam się Jurek Owsiak, mieszkam w bloku, płacę podatki, płacę Z U S. Mój O F E, o którym się dowiedziałem u fryzjera, jest chujowy. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się.